Stało się. W końcu nadszedł ten dzień. Miesiąc temu wymieniłem ramę w swoim gravelu, tylko po to, żeby włożyć szersze opony, ale przez ten miesiąc jeździłem na tych samych oponach, czyli na Maxxisach receptorach 40 mm. Przejechałem 1000 km tylko po to, żeby sprawdzić, jaka jest różnica między ramą karbonową a aluminiową. I w terenie jest spora różnica. Karbon zdecydowanie lepiej pracuje i bardziej komfortowo się jeździło. A dzisiaj w końcu jestem na nowych oponach. Zastanawiałem się, czy wybrać 44 mm czy 45. Ostatecznie wybrałem 48. Są to Tufo Thundero HD. No i to jest moja teraz trzecia jazda na nich. Wczoraj w nocy 80 km w ciężkim terenie przejechałem. Wcześniej jeszcze śmigałem po okolicznych lasach i muszę powiedzieć, że jeździ się jak na MTB. W terenie jest naprawdę wygodnie. Na asfalcie są trochę wolniejsze, ale to oczywiste, bo tutaj jest jakiś bieżnik. Te wcześniejsze to były semi-sliki i te są trochę cięższe od poprzednich. Ale dla mnie nigdy priorytetem nie była jazda po asfalcie, więc to żaden minus. Dla mnie liczy się jazda po takich drogach, jak jadę teraz, a jest zdecydowanie lepiej. Już tak nie telepie. Muszę jeszcze przetestować te opony na jakimś dłuższym dystansie, zobaczyć, jak się sprawdzają. Dzisiaj jadę tylko taką krótką trasę, 58 km. A tak w ogóle to jestem na dawnym szlaku królewskim Lublin-Wilno. Kiedyś jeździli tędy królowie, teraz mogą jeździć gravelowcy, ale tak się właśnie ostatnio zastanawiałem, że jest taki boom na rowery gravelowe, na rower, który jest królem szutrów, a tak szczerze, jakbym zliczył wszystkich gravelowców, których widziałem na polnych drogach przez ostatnie 3 lata, to mógłbym ich policzyć na palcach jednej ręki. Nie wiem, gdzie oni wszyscy są. Chyba w internecie tylko. W tym roku, jeśli dobrze pamiętam, to widziałem tylko jednego. Nawet go uwieczniłem na filmie. To było Jak byłem na Roztoczu i wjeżdżałem pod tą najwyższą górę, to akurat zjeżdżał wtedy ktoś na gravelu i to była jedyna osoba w tym roku, jaką widziałem na gravelu na polnej drodze. Wymieniłem jeszcze kilka innych komponentów w rowerze i wydaje mi się, że to jest już finalna konfiguracja na ten rok, bo w przyszłym jeszcze się trochę zmieni. Wymieniłem siodełko na chińskie siodełko RYET 3D Carbon. Bardzo polecane. Pomyślałem, że zaryzykuję. Kupiłem i muszę powiedzieć, że dla mnie faktycznie jest lepsze. Dużo wygodniej mi się jedzie niż na wcześniejszym. Wcześniej miałem Fizik Taiga i wydaje mi się, że ono było za szerokie, bo tam to miało 15 cm szerokości. To obecne ma 14 cm szerokości i jest krótsze. I na początku jak wyjąłem z pudełka to siodełko, to myślałem, że będzie strasznie niewygodne, ale już po pierwszej jeździe okazało się, że jest zdecydowanie lepsze od tego Fizika. Kolejna zmiana to doszły dwie torby na ramę. Pozbyłem się tej torby z kierownicy i w końcu mam w czym wozić swoje klamoty. Ostatnia zmiana, jaką zrobiłem w rowerze, to chciałem oczyścić trochę kokpit, więc kupiłem inny uchwyt na licznik montowany do mostka i nową lampkę rowerową montowaną pod licznikiem. Lampka to Rock Bros RHL 1500 i muszę powiedzieć, że są to pieniądze wyrzucone w błoto. Lampka ma bardzo poważną wadę. Przegrzewa się i jak się przegrzeje, to zmniejsza jasność świecenia, ale jeśli znowu się ją rozjaśni i znowu się przegrzeje, to się wyłącza. No i już tak dwa razy mi się wyłączyła. To jest bardzo niebezpieczne, zwłaszcza jeżdżąc w lesie w nocy. Więc nie wiem, będę ją chyba reklamował. O ile się da, bo zamawiałem w Chinach.
Dzisiejsza trasa zaprojektowana jest tak, żeby przejechać jak najwięcej po drogach gruntowych, bo testuję te nowe opony i sprawdzam, na jakim ciśnieniu najlepiej będzie się jeździło. Wczoraj w nocy jeździłem na 2 bary. Teraz z przodu mam 1,8, z tyłu 1,9, ale to chyba nadal za dużo. Nie wiem, następnym razem jeszcze trochę spuszczę. Trasa wyszła całkiem fajnie. Właściwie od kiedy wjechałem na te polne drogi, to cały czas nimi jadę. Myślę, że już z 10 km tak się ciągnął. Teraz chyba przejadę przez ten las przede mną i dalej chyba będą polne drogi. Czyli dokładnie to, co dzisiaj chciałem. Ale to był fajny las. Szkoda, że tego nie widzieliście. Ale niestety jeszcze nie kupiłem nowej kamerki.
Ależ teraz ten rower jedzie po takich polnych drogach. Taki fan z jazdy, że nawet nie chciało mi się nic mówić do kamery. To już ostatni polny kawałek na mojej drodze. Na końcu będzie asfalt i tym asfaltem dojadę do Zalewu Zemborzyckiego. Żeby nie wjeżdżać za szybko na asfalt, to przejadę jeszcze wzdłuż torów. W sumie tu jest asfalt, ale ma ze 100 lat chyba.
Akurat jak jechał, to musiałem wjechać w takie kolejny. Spróbuję dziś przejechać singlem wzdłuż linii brzegowej nad zalewem. Nigdy tamtędy gravelem jeszcze nie jechałem, bo to jest trasa techniczna. Tam jest sporo korzeni, super na MTB, ale gravelem się nigdy nie pakowałem, więc spróbuję na szerszych oponach to przejechać. Tak się Lucy prezentuje w nowej konfiguracji. Te szerokie opony zdecydowanie bardziej pasują do tej ramy. Torby też się fajnie wpasowały, prawie jak szyte na wymiar. Siodełko 3D Carbon. No wygląda to dziwnie, ale jest naprawdę wygodne. Z moim tyłkiem się polubiły. I uchwyt na licznik i lampkę od spodu. Wygląda fajnie. Szkoda tylko, że ta lampka się przegrzewa i się wyłącza. Lucy się trochę przykurzyła, ale ja używam tego roweru do jeżdżenia, a nie do mówienia znajomym, że mam gravela.
Udało się przejechać singlem nad zalewem. Nie będę jednak oszukiwał, że było komfortowo, bo na takie korzenie jak tam są, to jednak trzeba mieć amortyzatory. Ale pomimo tego, iż było sporo korzeni i dużo sypkiego, luźnego piasku, to koła się w ogóle nie ślizgają, więc ten bieżnik w tych Tufo Thundero robi robotę. Jeszcze nie pokazałem, że do tej lampki jest taki śmieszny pilot przyczepiony tu na kierownicę. Jest niewygodny, ale i tak lepiej się zmienia tryby tym pilotem niż sięgając do lampki. Tutaj nagram podsumowanie. 55 km przejechane, jeszcze 4 do końca. Średnia 21,7, 200 metrów w pionie. Czas 2 godziny 50 minut, z czego samej jazdy 2 godziny 32 minuty. Dziś ponad połowa trasy była drogami gruntowymi i to jest super. Te opony świetnie jadą po takim terenie i myślę, że od teraz zdecydowanie częściej będę zjeżdżał z asfaltu. Na koniec jeszcze dodam, że dzisiaj jest kolejny dzień, w którym nie spotkałem żadnego gravelowca na gruntowej drodze.